Bądź razem ze mną, kiedy idę na szczyt.
Szanowni Państwo, witamy na konferencji prasowej po derbowym meczu Dzików Warszawa z Legią Warszawa, wygranym przez drużynę gospodarzy dziewięćdziesiąt sześć do osiemdziesięciu sześciu. Są z nami zawodnik drużyny gości Michał Kolenda oraz trener Wojciech Kamiński. Michał, prosimy najpierw kilka słów o meczu.
Dobry wieczór. Na początku gratuluję drużynie gospodarzy. Zagrali naprawdę dobre spotkanie. A z drugiej strony my zagraliśmy bardzo słabo. Od początku daliśmy im, w sumie wszystko im daliśmy na początku, rozkręcić się, trafiać łatwe rzuty, deskę w ataku, więc kiedy daje się komuś tyle manewru, tyle pola do manewru, drużyna przeciwna od razu zyskuje pewność siebie i potem bardzo ciężko coś takiego zatrzymać. Staraliśmy się wrócić do meczu, szukaliśmy różnych sposobów. W czwartej kwarcie byliśmy blisko już przełamania, no ale no nie da się wygrać meczu, jak sam na sam nie, nie mogę skończyć layupa. Myślę, że to był ważny moment, bo byliśmy mocno nakręceni, wracaliśmy i ten, ten layup mógł być kluczowy. Oczywiście w kontekście psychicznym, psychologicznym na boisku, bo czuliśmy, że, czuliśmy, że tracą kontrolę nad spotkaniem, czuliśmy się na fali i... E... No ale cóż, no to już za nami, mamy następne ważne mecze w lidze, po, w Orlen Basket Lidze, jak i w FIBie, więc wracamy i szykujemy się do następnych spotkań. Dziękuję.
Dziękuję. Czy jakieś pytania?
Olga Przybyłowicz-Paw, to jest kolejny wasz mecz, gdzie słabo zaczynacie. Czy to się jakoś da wytłumaczyć? No nie chcę być złośliwa, tak, ale nie jest to pierwsze spotkanie, które się nie układa od początku po waszej myśli. No pięćdziesiąt osiem punktów straconych w dwudziestu minutach. To jest katastrofa, można powiedzieć.
No taki jest sport, no nie zawsze się chce tak jak, nie zawsze się to ma, co się chce od początku. E, nie szukamy wymówek w postaci e, gry w pucharze, więc nie będę o tym nawet wspominał, że miało to jakiekolwiek znaczenie. E, po prostu no, drużyna e, Dzików Warszawa dzisiaj była o wiele dobrze dysponowana od początku. Mieliśmy z tyłu głowy i również trenerzy nas przygotowywali pod to, że będą bardzo agresywni. E, w kontekście takim, że ostatnio również odnieśli mocne zwycięstwo na wyjeździe w Ostrowie, więc wiedzieliśmy, że e, to nie będzie łatwy mecz. E, Z drugiej strony są to spotkania derbowe, które cechują się różnymi, że tak powiem, emocjami i na jednych to działa bardzo dobrze, na drugich może działać to trochę gorzej. Dzisiaj my byliśmy po tej drugiej stronie i no cóż, taki jest sport. Czasami się zaczyna dobrze, czasami się zaczyna, zaczyna źle, więc tak to zostawię.
Dziękuję. Czy jeszcze jakieś?
Co dla ciebie znaczą te derby Warszawy? Bo ty jesteś przyzwyczajony do derbów, ale Trójmiasta. Jak to odbierasz, jak to oceniasz?
Generalnie poza samym meczem e, E, Fajne, fajne jest to, że buduje się taka fajna otoczka tego, ludzie żyją takimi meczami. Myślę, że bardziej kibice żyją takimi meczami niż sami zawodnicy, bo dla nas to jest kolejny mecz z wielu tak naprawdę. Może dla ludzi, którzy pochodzą z Warszawy, ma to jakieś większe znaczenie, aczkolwiek dla nas jest to kolejny, kolejny mecz. Fajnie, że są dwie ekipy z jednego miasta, jest to zawsze, ta koszykówka jest lepiej wtedy tutaj, że tak powiem, zagospodarowana w tych kręgach i jakby działa to ogólnikowo dobrze na cały, całą dyscyplinę, więc oby więcej takich, takich, takich spotkań.
Dziękujemy. Czy jeszcze jakieś pytania? Dziękujemy. Jeśli chcesz, możesz wyjść.
Dziękuję bardzo.
Panie trenerze, prosimy teraz o kilka słów po meczu.
Gratuluję. <clears throat> Zacznę od gratulacji dla trenera Szablowskiego, bo nie miałem okazji na boisku złożyć. I drużyny Dzików za zwycięstwo. I tak jak Michał powiedział, Michał powiedział wszystko. A, a mimo że jestem już dużo, jestem spokojniejszy niż byłem parę minut temu, nie chcę za dużo mówić, bo, bo jeżeli ja coś widzę, a ktoś inny tego nie widzi, a, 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 i ewidentne rzeczy, ciężko mi, ciężko mi polemizować, mógłbym powiedzieć coś za dużo. Jest przykro. Przykro mi, przepraszam, że, że dzisiaj nie dokończyłem meczu na ławce. W oficjalnych spotkaniach jest to pierwszy mecz od dwudziestu chyba dwóch lat, jak jestem pierwszym trenerem. Ale no niestety pewne decyzje wyprowadziły mnie z równowagi, a nie byłem w stanie, nie byłem w stanie nad tym zapanować. Chociaż bez komentarza.
Dziękujemy. Pytania.
Olga Przybyłowicz, to może neutralne pytanie emocjonalnie. Jak długo potrwa jeszcze przerwa Grzegorza Kulki i czy pan,
Dwa tygodnie. Koło dwóch tygodni.
czy będzie się pan wzmacniał, znaczy czy pan będzie wzmacniał zespół, bo inni się rywale wzmacniają, między innymi tutaj Sani jest nowym zawodnikiem, a jak Legia na to się patrzy, jak pan ma...
My patrzymy na rynek, śledzimy, szukamy. Bo odpowiadałem na to pytanie po meczu z Sportingiem. Nie chcemy robić zmiany dla zmiany, chcę, chcielibyśmy dołożyć zawodnika, który podniesie jakość drużyny, natomiast na razie takiego nie znaleźliśmy.
A na jakiej pozycji pan by widział to wzmocnienie, to dołożenie do drużyny?
Myślę, że to jest pytanie, które dołożymy najlepszego zawodnika dla nas pod kątem sportowym i jeżeli, do, jeżeli, to, jeżeli taki ruch wykonamy, e, Takiego, który nam pomoże w grze. Natomiast nie chciałbym mówić, jaka to pozycja, no bo, bo nie.
Dobrze.
Jeżeli w ogóle dołożymy.
Dziękujemy. Czy jeszcze jakieś pytania do trenera po meczu? Nie. W takim razie dziękujemy trenerze.